Witam serdecznie. Jak wymienić akumulator w skuterze? Na początku należy zlokalizować miejsce, gdzie ten akumulator wsadzić. W skuterze jest to miejsce na nogi, czyli na samym spodzie. Pamiętajmy, żeby dobrze dokręcić akumulator i jeżeli mamy już nowy, widać, że wszystko działa. Można wtedy przystąpić do odpalenia naszego skutera, na przykład z kopniaka. No ale od początku. Kupujemy nowy akumulator kwasowy i należy go załadować, przygotować do eksploatacji. Mamy tutaj od razu elektrolit do naszego akumulatora. Jest to ciecz niebezpieczna, więc zachowujemy należytą ostrożność. Jest również instrukcja, czyli zdejmujemy folię zabezpieczającą z akumulatora, przygotowujemy elektrolit, nie dziurawimy niczego, ustawiamy idealnie pionowo pod żadnym kątem, wciskamy i czekamy, aż elektrolit nam przepłynie do akumulatora. Możemy popukać troszeczkę, ale nie pamiętajmy, żeby nic nie przycinać. Po zdjęciu tej osłonki czarnej widzimy, że mamy folijką zabezpieczony elektrolit. Zdejmujemy osłonkę z akumulatora, ustawiamy równo ładnie w pionie i mocno wciskamy, nabijamy akumulator elektrolitem. Widać, jak płyn przepływa. Zapisane jest, aby odczekać około 20 minut, aczkolwiek tutaj bardzo szybko ten elektrolit przepłynął do akumulatora i ten czas naprawdę był dużo, dużo krótszy. Ale lepiej zachować środki ostrożności i poczekać, aż wszystko ładnie przepłynie. Jak już mamy gotowy elektrolit przylany do akumulatora, szczelnie, mocno dociskamy tą osłonkę górną i już jej nie wyciągamy. Pamiętajmy, aby akumulator przymocować gumowym paskiem, aby się nic nam nie ruszało. Dokładnie przykręcić śruby na plusie, na minusie. No i gotowe. Nowy akumulator, nowe źródło napięcia. Możemy odpalać z kluczyka, ale możemy też odpalać kopniakiem. Udanego sezonu.